Rada Miasta na najbliższej sesji podejmie decyzję o tym, czy strefa płatnego parkowania zostanie poszerzona o parking znajdujący się przy stadionie imienia Kazimierza Deyny, który jest coraz bardziej oblegany przez kierowców. Władze miasta twierdzą, że propozycja jest wynikiem zgłoszeń dotyczących słabej rotacji wśród parkujących aut.
Są takie zgłoszenia ze strony naszych radnych, że powinno się przyspieszyć rotację na tym parkingu przy Osirze. Jedyną metodą jest praktycznie ustawienie tam parkomatów. Starogard nigdy nie zmierzał do tego, żeby z tego tytułu były jakieś nadmierne dochody do budżetu miasta czy do operatora. Stawka 50 groszy za pół godziny czy złotówka za godzinę jest to stawka niekomercyjna, natomiast skłaniająca do tego, żeby nie stawiać tam samochodu na całą dobę. Czyli to nie ma być miejsce stałe postojowe, tylko miejsce, do którego się dojeżdża po to, żeby załatwić jakąś sprawę i za bardzo niskie pieniądze móc tam swobodnie zaparkować. To taki jest sens. Były rozmowy z radnymi wcześniej, wystąpiliśmy z taką propozycją uchwały. Będzie możliwość przed sesją, na sesji przeprowadzenia w tej sprawie dyskusji. Jeżeli radni uznają, że takie rozwiązanie odpowiada mieszkańcom miasta, to zostanie to przyjęte. Jeżeli nie, to nie zostanie przyjęte. Tutaj nie stawiamy tego na ostrzu noża, dlatego że jest to kwestia raczej wygody niż budżetu miasta. Nie jest to problem budżetowy.
Nie wiem, bo tutaj mówi Pan o takich pojedynczych przypadkach, kiedy się przyjeżdża na godzinkę, dwie, ale ja już wiem i słyszałem, że ludzie, którzy pracują na rynku w różnych instytucjach, banku czy sklepach, cały miesiąc parkują przez godziny swojej pracy i te kwoty wzrosną, tak?
No tak, ale instytucje, które zatrudniają pracowników, powinny w miarę możliwości zapewnić im miejsca postojowe. Tak to powinno działać. Zachęcamy do korzystania z komunikacji publicznej. Starogard mają pięknie rozbudowaną, niedrogą i naprawdę wszędzie tu się da dojechać.
Czyli w sumie już w okolicy centrum miasta zabraknie miejsc parkingowych bezpłatnych.
Bierzmy pod uwagę sytuację we wszystkich miastach. Wczoraj usłyszałem wypowiedź fachowca od organizacji ruchu drogowego w miastach, że na milion mieszkańców, na 1000 mieszkańców Kopenhagi zarejestrowanych jest 115 samochodów. Starogard ma ten wskaźnik 480. Nigdzie w starych częściach miasta nie znajdziemy tak na dobrą sprawę takiej liczby parkingów, żeby można było spokojnie tam parkować przez całą dobę. Musimy Ograniczać ruch i starać się miejsca parkingowe wprowadzić do rotacji, żeby więcej ludzi mogło tam przez krótki czas parkować.
Jak twierdzą nasi włodarze, w planach jest poszerzenie ilości miejsc parkingowych w okolicach centrum miasta.
Chcemy wyznaczyć kolejne miejsce parkowania tuż za Wieżycą. To jest w sumie jakieś 100 metrów dalej, przy drodze prowadzącej do zakładu komunikacji. Tam jest teren wyznaczony i planistycznie, i dogodny na takie parkowanie. Jest to kwestia właśnie pieniędzy teraz na to, żeby tam parkingi wybudować. Chodzi o ten teren przy Hallera pomiędzy Pocztą a Agrokociewiem. Prowadzimy w tej chwili koncepcję zagospodarowania terenu tego w ramach koncepcji terenów zielonych wzdłuż rzeki Wieżycy. Tam będą miejsca parkingowe, tam będą miejsca do organizowania imprez masowych.